Witajcie, kochani przyjaciele. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że jest mi przykro, że nie mogę być dzisiaj z Wami, ale w związku z tym właśnie pozostawiam Wam to przesłanie. A na wszystkie pytania może Wam odpowiedzieć Marcin Siembida, nasz prezes Stowarzyszenia Razem dla Kresów, ponieważ bywał tutaj, rozmawiał z ludźmi. Jak to się mówi, przybył, zobaczył, ale jeszcze nie zwyciężył, ale myślę, że do tego idzie. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, dlatego że zna wszystkie tutaj lwowskie wydarzenia z autopsji. Chcieliście słuchać o Polakach na Ukrainie. Cóż wam powiem, wszystko jest fajnie, wszystko dobrze i teraz media mają takie mega programy, że jestem Polakiem, pomagam Ukrainie. Ale ja mam jedno pytanie, a dlaczego? Po co, za co i w ogóle na co? Dlaczego nikt nie pamięta o Polakach z Ukrainy? Nas nie istnieje. Po prostu nas nie ma, albo skreślono nas z pamięci w imię, nie wiem, jakiegoś lepszego jutra, które być może kiedyś nastąpi. Ale jako Polka, mieszkająca na co dzień w Lwowie, powiem Wam, że sytuacja wcale nie jest tak fajna, tak dobra, jak opisują media. Co mamy w mediach? Nagonkę, że idzie wojna na Ukrainie. Wojna idzie, jeżeli idzie w wschodnich obwodach, a my mieszkamy tysiąc kilometrów stamtąd. To jest Lwów, województwo lwowskie, no i okolice, oczywiście zachodniej dzisiejszej Ukrainy. Polska o nas zapomniała. I to jest faktem, dlatego że na przykład Radio Lwów, którego jestem redaktorem naczelnym, Polskie Radio Lwów, nie ma żadnego wsparcia. Ma finansowanie, oczywiście opłacamy godziny eteru, czasem dostajemy jakąś nędzną premię, ale nie możemy rozwinąć skrzydeł, dlatego że na przykład senatorowie z Komisji Łączności z Polakami za granicą twierdzą, że najchętniej by nas zamknęli. Ale nie mogą, dlatego że mamy umowę użyczenia lokalu z Fundacją Pomoc Polakom na Wschodzie do siedemnastego roku. Co więcej powiem Wam, w umowie jest zawarty taki punkt, że do siedemnastego roku albo póki Radio Lwów istnieje. A zapewniam wam, Was, że dołożę wszelkich starań, aby naprawdę Radio Lwów istniało. Oprócz tego jestem przedstawicielem Konwentu Narodowego Polski w obwodzie lwowskim. Może daje to jakieś wielkie szanse, możliwości, ale staramy się po prostu tutaj wspierać Polaków. Nasze nowe stowarzyszenie Razem dla Kresów, które założyliśmy razem z naszym prezesem Marcinem Siembidą, na razie działa małymi krokami, ale już mamy niektóre sukcesy, o których myślę, że Marcin później Wam opowie. Naprawdę pragniemy zjednoczyć w sobie dużo organizacji i mam nadzieję, że Wy, przyjaciele z obozu narodowo-radykalnego, nam w tym pomożecie. Dlatego, że rozliczamy na Waszą pomoc i wsparcie, jak również na wsparcie wszystkich narodowców albo po prostu wszystkich ludzi, którym nie są obce problemy Polaków poza granicami kraju. A zapewniam wam, Was, że jest ich wiele. Jest ich wiele na co dzień, to chodzi nie tylko o byt, o życie czy o nędzne premie, tam jakieś wypłaty na Ukrainie, a po prostu o to, aby czuć się Polakiem.
Polakiem w pełnej tego słowa, w pełnym tego słowa znaczeniu. Naprawdę chcielibyśmy móc modlić się po polsku, móc modlić się w polskim kościele, aby nam otworzono drzwi do kościoła, na przykład sprawa niedokończona kościoła Świętej Marii Magdaleny. O tym też Wam Marcin może więcej opowiedzieć i odpowiedzieć na wszystkie moje pytania. A poza tym w wywiadzie, który ostatnio, którego mi udzielił ostatnio pan dyrektor sali organowej, czyli kościoła Świętej Marii Magdaleny, gdzie obecnie jest sala organowa, wskazał nam po prostu, gdzie jest nasze miejsce Polaków. Powiedział, że sala organowa tam ma istnieć, ma wisieć portret, portret Bandery przy wejściu, dlatego że to jest bohater całego narodu. No chyba dzieją się tam rzeczy, no po prostu nie do pomyślenia w naszych czasach, aby nazista czy faszysta wisiał na portrecie przy wejściu do kościoła, ale to się dzieje na co dzień na Ukrainie. I po prostu prostym, zwykłym, otwartym tekstem pan dyrektor mówi do mnie, jeżeli Polska, Watykan wybudują mu salę organową we Lwowie, to on odda kluczyki do kościoła. Tak samo mówi mer Lwowa Andrzej Sadowy do proboszcza parafii Świętego Antoniego, który, kościoła Świętego Antoniego, który mieści się przy ulicy Łyczakowskiej. Jeśli Polska wybuduje szkołę muzyczną, która obecnie mieści się tam, gdzie była plebania, to po prostu wtedy księża być może otrzymają na zwrot plebanię. I to są rzeczy codzienności lwowskiej. To takie niektóre, które najbardziej nas bolą. Także mamy na rynku lwowskim kryjówkę. Kryjówka to jest taka knajpa, która reprezentuje tradycje i, jak to we Lwowie się mówi, wartości banderowskie. A Bandera jest uważany za bohatera we Lwowie, co dla nas jest nie do przyjęcia i właśnie z tym nasze nowe stowarzyszenie chce walczyć, aby Bandera chociażby w Polsce został uznany za zbrodniarza. Już nie wspomnę o Ukrainie, bo na co dzień działamy w ośrodku kultu, ban- ośrodku kultu Bandery, co jest dla nas po prostu nie to, że niedorzeczne, to jest nieprzyjemne, bo działamy w samym ośrodku banderyzmu. Nie wiem z jakiego powodu, nie wiem dlaczego to jest podtrzymywane, dlaczego Polska jak, jak zawsze wy, wychyla się przed szereg, czego każdy wojskowy wie, że nie wolno robić, po prostu wspiera ślepo Ukrainę, zapominając o Polakach, którzy tam mieszkają. A Polacy mają wiele problemów i są to problemy codzienne, są problemy, tak jak już wspomniałam, z modlitwą po polsku, są problemy z mówieniem po polsku, są problemy w radiu polskim i po prostu naokoło, gdzie się nie oglądniecie, są same problemy. A teraz do Was, przyjaciele z O N R. Dlaczego w Wikipedii, jeżeli wpisze się obóz narodowo-radykalny, pierwsze wyskakują zdjęcia, tam gdzie macie rękę podniesioną tak?
Czy to jest wasz symbol? Wątpię. Reprezentujecie najlepsze tradycje Polski, odwołujecie się od, do tradycji Dmowskiego. Więc skąd ten gest? Kochani przyjaciele, bądźcie wsparciem dla nas, Polaków mieszkających poza granicami kraju. Polaków, wspierajcie Polaków mieszkających we Lwowie i nie tylko we Lwowie, a przede wszystkim na Ukrainie, dlatego że Polacy potrzebują waszego wsparcia, przede wszystkim moralnego. Bądźcie dla nas oporą, a dzisiaj pragnę was wszystkich pozdrowić. Najmocniej przesyłam pozdrowienia z Lwowa do kobiet, które teraz siedzą na tej sali, jak to się mówi po lwowski, po lwowsku całują rączki. A także życzę na dzisiaj udanej konferencji, a na wszystkie pytania jestem pewna, że odpowie Wam kolega Marcin Siembida, który jest prezesem Stowarzyszenia Razem dla Kresów. A teraz po prostu życzę miłego, udanego dnia i no, jeszcze raz przepraszam, że nie mogę być razem z Wami, ale człowiek się nie rozdwoi i to jest niestety no, taka pewna funkcja, która się nie, odda- nie udaje, ale zapewniam, że dzisiaj myślami jestem z Wami. I jeszcze jedno, kochani przyjaciele, to były takie ogólne nasze problemy, taki ogólny zarys, dlatego że jeżeli by nie było polskiego kościoła na tych ziemiach, to nikt na, dzisiaj, na dzisiejszy dzień nie rozmawiałby po polsku. I to jest taka nasza prawda codziennego życia. Niestety nikogo nie obchodzą Polacy, którzy mieszkają w nieludzkich warunkach w domu starców na przykład, czy po prostu starsze panie Polki, które mieszkają w centrum miasta, ale też no, na wiele sobie nie pozwolą, dlatego że to jest poziom niższy niż poziom ubóstwa, a w ogóle do polskiego poziomu nieporównywalny. Nikogo nie ciekawią polskie dzieci na przykład, które czasem też nie są nauczone, aby mówić po polsku, dlatego że rodzice nie znają języka, dlatego że kiedyś bano się posyłać dzieci do polskich szkół jeszcze za Związku Radzieckiego. Tak samo najbardziej aktualny problem na dany moment na Ukrainie to jest polska szkoła w Szepetówce. To jest wioska, no czyli już nie wioska, miasto w obwodzie chmielnickim. Jest to dosyć daleko, trzysta kilometrów od Lwowa, ale tam ludzie zachowali, zachowali swoją polskość, a teraz w czasach niepodległej Ukrainy chcą im tą polskość zabrać. I to są właśnie nasze najgłówniejsze problemy. O wszystkim już, jak wspomniałam, opowie Wam Marcin Siembida, bo zna wszystko z autopsji. Natomiast ja pragnę jeszcze raz Was wszystkich pozdrowić i naprawdę zapewnić, że tutaj Polacy mają wiele problemów, ale także potrafią się zorganizować jako po prostu jedna, może rodzina to przesada będzie, ale po prostu jedna taka grupa społecznościowa, dlatego że jeżeli coś się dzieje, to potrafimy stanąć w obronie jeden drugiego. I tak samo mamy nadzieję, że w końcu Dom Polski zaistnieje we Lwowie, którego bardzo nam brakuje i który nie wiadomo, czy kiedyś będzie, dlatego że jeszcze tej dzierżawy pozostało czterdzieści osiem lat, a w ogóle nikt do tego nawet nie podszedł.
No i także mamy nadzieję, że polskie władze będą nam bardziej przychylne i będą tutaj wspierać miejscowe inicjatywy nasze lwowskie, które są Polakom tutaj potrzebne. Życzę udanej dyskusji, miłego spotkania, życzę najbardziej udanego marszu i po prostu bądźmy razem. Dziękuję.